Budżet województwa lubelskiego na rok 2021. Witajcie. Dzisiaj zajmiemy się budżetem wojewódzkim najbiedniejszego województwa obecnie w Polsce, czyli województwa lubelskiego. Oczywiście mam nadzieję, że województwo lubelskie się wzbogaci, ale niestety obecnie jest najbiedniejszym województwem w Polsce. Dochody województwa zaplanowano na poziomie 1 miliarda 200 milionów złotych, a wydatki ogółem 1 miliard 222 miliony złotych. Deficyt wyniesie 22 miliony złotych. Oczywiście maksymalny, bo może być nawet zero, albo może być nawet nadwyżka, zależy od wpływów, bo czasami są niedoszacowane. Wydatki inwestycyjne wyniosą 572,77 milionów złotych. Najwięcej pieniędzy, 289,13 milionów złotych, zostanie przeznaczone na budowę około 120 km dróg oraz 5 mostów. Kluczowe inwestycje drogowe to drogi wojewódzkie nr 835 Lublin Grabownica Starzeńska, 833 Chodel Kraśnik, 801 Warszawa Puławy, 836 Bychawa Kębłów, 812 Biała Podlaska Krasnystaw, 830 Lublin Bochotnica, 820 Sosnowica Łęczna. To wszystko w tym odcinku i zapraszam do województwa lubuskiego. O nim będzie następny odcinek o budżecie na ten rok. Wiem, że województwo lubelskie a lubuskie jest bardzo podobne w nazwie, ale żeby nie pomylić, województwo lubelskie to jest tam, gdzie Lublin, Lubelszczyzna. Tam się uprawia m.in. buraki cukrowe, m.in. z tego słynie, a województwo lubuskie to jest tam, gdzie Zielona Góra przy granicy z Niemcami. Cześć!